Szanowni Państwo, bardzo przyjemnie mi jest dzisiaj Państwa tu przywitać na konferencji dotyczącej stabilizacji finansów publicznych w samorządzie oraz w Polsce. Są z nami senator na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pan Przemysław Błaszczyk, poseł pan Marek Matuszewski, są także samorządowcy z gminy Krośniewice na czele z panią burmistrz Katarzyną Erdman. Na dzisiejszej konferencji przedstawimy Państwu to, jakie korzyści płyną z stabilizacji finansów publicznych dla samorządu lokalnego, jakie inwestycje dzięki tym zmianom, które wprowadził rząd Prawa i Sprawiedliwości, jakie korzyści płyną dla społeczności lokalnej. Oddaję głos panu senatorowi Przemysławowi Błaszczykowi.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, tak jak powiedział pan starosta, dzisiaj spotykamy się tutaj w mieście Krośniewice, aby przekazać Państwu parę informacji, bo w przestrzeni publicznej różne nieprawdziwe informacje są przekazywane. Dlatego dzisiaj krótko informacja o sytuacji finansowych, finansowej naszego państwa od dwa tysiące piętnastego roku, kiedy to Zjednoczona Prawica objęła rządy. Jak Państwo dobrze wiecie, od początku od razu przystąpiliśmy do zmian w strukturze podatkowej, zmian w administracji podatkowej. Powstała Krajowa Administracja Skarbowa, instytucja, która skupiła Urząd Skarbowy, Urząd Celny, aby tutaj doprowadzić do tego, żeby luka vatowska, która wynosiła dwadzieścia cztery procent przed dwa tysiące piętnastym rokiem, zmniejszyła się, aby pieniądze z podatku V A T nie wypływały z budżetu. Udało się to nam. Luka podatkowa została zmniejszona poniżej pięciu procent. To także doprowadziło do dużej wzrostu wpływów z podatku V A T, prawie trzykrotnych w tych siedmiu latach, mimo sytuacji niełatwych, jaki był COVID, jaka w tym roku, w tamtym roku i w tym roku konflikt na Ukrainie. System podatkowy, jeśli chodzi o podatek V A T, jest stabilny, wpływy co roku są większe i tak jak powiedziałem, to wszystko dzięki temu, że udało nam się uszczelnić system, nie ma wypływania środków, nie ma kradzie-, kradzieży tych środków, podatki trafiają i środki trafiają do państwa. Kolejne zmiany dotyczą podatku C I T. Także podatek dla przedsiębiorców został zmniejszony z dziewiętnastu do dziewięciu To nie przełożyło się wcale na spadek wpływów podatkowych, wręcz przeciwnie, też nastąpił wzrost podatku C I T prawie trzykrotny. Także i jak Państwo dobrze wiecie, zmiany w ostatnich latach w P I T-cie z osiemnastu do dwunastu procent zmniejszenie podatków. Także te wpływy z podatku P I T w ostatnich latach się zwiększyły. Razem V A T, C I T i P I T to przewidywane w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku pięćset dwanaście miliardów złotych. Te środki pozwoliły na wiele programów socjalnych, na wiele inwestycji, przede wszystkim także na inwestycje w takich lokalnych samorządach jak miasto Krośniewice, o czym powie pani burmistrz. Także zmiany podatkowe i te wszystkie wsparcia, jakie w tych ostatnich latach się udało przekazać, czy to do, bezpośrednio do mieszkańców, dodatkowe wsparcie pięćset plus, dodatkowe emerytury, wzrost tych emerytur, czy też inne środki na osoby niepełnosprawne. Tak naprawdę i te środki, które trafiły do samorządów, nie zakłóciły sytuacji budżetowej. Stabilny budżet, zadłużenie do P K B na dzień dzisiejszy to pięćdziesiąt i trzy dziesiąte procent, gdzie przy zadłużeniu średnim unijnym jest to osiemdziesiąt pięć procent. Wcześniej w koalicji Platformy Obywatelskiej i P S L u to zadłużenie sięgało prawie sześćdziesięciu procent. Tak jak powiedziałem, mimo tych wszystkich obciążeń, mimo wsparcia w czasie kowida przedsiębiorców, prawie sto sześćdziesiąt pięć miliardów złotych dla firm, uratowania liczy się, że około sześciu tysięcy miejsc pracy. Nie zakłóciło to, po raz kolejny powtarzam, finansów państwa. Sytuacja jest bardzo dobra, o czym świadczą kolejne programy w tym roku, które będą realizowane. Dlatego dzisiaj chciałbym, aby za pośrednictwem tu mediów lokalnych taka informacja także dotarła do mieszkańców naszego okręgu. Tak jak też Państwo wiecie, podsumowując, cała sytuacja, jaka jest w kraju, a głównie na tym nam zależało i to była główna obawa przy konflikcie na Ukrainie, załamaniu się, można powiedzieć też i systemu gospodarczego, bo duże wzrosty wszystkich tych nośników energii do, i wzrostu w tym przypadku inflacji nie zmieniło sytuacji na rynku pracy, co było przede wszystkim dla nas głównym priorytetem, najniższe bezrobocie w granicach trzech procent. Unia Europejska przewidywała dla Polski bezrobocie w granicach siedmiu procent. To się nie zrealizowało, dlatego, Szanowni Państwo, to wszystko potwierdza, że rząd Prawa i Sprawiedliwości na czele z panem premierem Mateuszem Morawieckim prowadzi odpowiedzialną i dobrą politykę. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, dla Prawa i Sprawiedliwości najważniejsza jest Polska, najważniejsi są Polacy. Robimy wszystko, aby nasz kraj był coraz lepiej rozwinięty gospodarczo, a Polakom, żeby się żyło lepiej. Szanowni Państwo, w przeciągu już prawie ponad siedmiu lat bardzo Polska się rozwinęła, stała się gospodarczo silna i też, jak wiemy doskonale, jeżeli jest gospodarka dobrze rozwinięta, to możemy być w miarę spokojnie o bezpieczeństwo naszego kraju, bo są pieniądze na to, aby to bezpieczeństwo zapewnić. My przez ten okres siedmiu lat wprowadzaliśmy wiele dobrych reform. To, co powiedział pan senator, to wszystko się zgadza, ale wiele jeszcze było takich bardzo dobrych programów. Ja podam przykład jako wiceszef Komisji Sejmowej Sportu. W tej chwili zapowiedzieliśmy program tysiąc hal sportowych, ukowych z dofinansowaniem siedemdziesiąt procent. Na pewno tutaj też, na tych terenach, gdzie jesteśmy, na pewno takie hale się pojawią. Szanowni Państwo, można powiedzieć, że w porównaniu do innych krajów nasze zadłużenie do P K B jest na stabilnym, niskim poziomie. Naprawdę Polska w tej chwili ma dużą szansę, aby stać się jednym z najsilniejszych krajów w Europie. Taka jest prawda. A co by było, szanowni państwo, gdyby Platforma wygrała? Gdyby Platforma wygrała, to na pewno podwyższony wiek emerytalny, bo wiemy doskonale, że to zrobią, gdyby wygrali. Euro. Euro, szanowni państwo, wprowadzenie euro i drożyzna. Poważna drożyzna w Polsce, bo wiemy doskonale, jak, co się dzieje w krajach typu no, chociażby Chorwacja, która ostatnio wprowadziła euro. Kończąc, szanowni państwo, my pracujemy dla Polski i Polaków, aby nasz kraj stawał się coraz silniejszy, żeby też emeryci, renciści mieli odpowiednie środki, żeby ta ekonomia się poprawiała też w naszych rodzinach, bo to, co było mówione, pięćset plus, wiele zachęt y, dla rodzin. Teraz za chwilę będziemy mieli, ogłoszony jest program Mieszkanie. Mieszkanie dla ludzi, którzy tego mieszkania jeszcze nie mają.
Szanowni Państwo, mamy program i będziemy go realizować. Platforma Obywatelska programu nie ma. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, to co zostało dzisiaj wypowiedziane przez naszych parlamentarzystów, pana posła Marka Matuszowskiego, jak również pana senatora Przemysława Błaszczyka, jest, pra- jest to prawdą. Polska zyskała bardzo wiele i również zyskała nasza gmina, gmina Krośniewice. Do gminy Krośniewice przez okres od dwa tysiące dziewiętnastego roku do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wpłynęło bardzo dużo pieniędzy. Pieniędzy realnych na nasze inwestycje. Z samych dofinansowań, szanowni Państwo, to jest około piętnastu milionów złotych do roku dwudziestego drugiego. Znajdujemy się obecnie na placu targowym. Plac, który w ubiegłym roku został zmodernizowany i tutaj podpisaliśmy umowę z samorządem województwa łódzkiego i na, na tą targowicę otrzymaliśmy milion, około miliona złotych dofinansowania. To nie wszystkie pieniądze. Wspomniałam o tak ogromnej kwocie. To są realne pieniądze dla gminy Krośniewice. Trzeba też tutaj powiedzieć o takich programach jak Polski Ład. I tutaj na przykład z Polskiego Ładu nasza gmina otrzymała dzięki dobrej współpracy z rządem pana premiera Mateusza Morawieckiego, dostała jedenaście milionów czterysta tysięcy. Wybudujemy za to stację uzdatniania wody. Otrzymaliśmy również z Polskiego Ładu pieniądze na budowę kanalizacji, na budowę oczyszczalni, również pieniądze na drogi, ale również z takich mniejszych inwestycji, które e, nasi sołtysi e, czynią, to właśnie e, sołectwo na plus. Kiedyś e, ta kwota była mniejsza, e, pięć tysięcy, obecnie jest to kwota dwunastu tysięcy. Niby nieduża, ale jednak e, duża dla naszych sołtysów, e, ponieważ realizują swoje potrzeby, potrzeby swoich mieszkańców w ich właśnie małych ojczyznach. Także reasumując, gmina Krośniewice naprawdę bardzo dużo skorzystała dzięki bardzo dobrej współpracy z rządem Prawa i Sprawiedliwości, jak również we współpracy tutaj z obecnymi tutaj parlamentarzystami. Za co serdecznie dziękuję panom parlamentarzystom, ale też dziękuję pracownikom Urzędu Miejskiego w Krośniewicach za bardzo dobre przygotowanie wnioski. Dzięki ich ciężkiej pracy po prostu nasze wnioski mogły przejść. Ale też dziękuję państwu radnym, bo też bez ich pomocy, bez ich wsparcia Nie byłoby też tak ważnych inwestycji w naszej gminie. Dziękuję.
Jeśli mowa o e, dobrych finansach publicznych, to trudno nie wspomnieć o takich programach jak e, Polski Ład oraz Fundusz Dróg Samorządowych. Na terenie e, powiatu kutnowskiego, samorząd powiatu kutnowskiego w samym tym roku dwa tysiące dwudziestym trzecim planuje z tych środków, przypominam, że to są środki w stu procentach rządowe, przebudować, zmodernizować lub wyremontować drogi na kwotę dwadzieścia jeden milionów złotych. Jest to rekordowa kwota, jeśli chodzi o samorząd powiatowy w całej historii istnienia tego samorządu. Co ważne, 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 żeby podkreślić, że ta kwota jest dalej ruchoma. Początek roku, początek budżetu na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok zaczynaliśmy z kwotą siedemnaście milionów. W międzyczasie w okolicach stycznia otrzymaliśmy kolejne dofinansowanie z Funduszu Dróg Samorządowych na kwotę cztery miliony złotych. Party, jesteśmy po złożeniu wniosków na kolejne nabory do tych programów, więc jest duża szansa, że pomimo tego, że te kwoty są już na tą chwilę rekordowe, więcej dróg powiatowych będzie modernizowana do końca tego roku. Więc jak sami Państwo widzicie, nasze hasła, hasła tutaj parlamentarzystów to nie są tak jak próbowała to nam przedłożyć totalna opozycja, papierowe czeki, z których nie ma żadnego pożytku. Są to konkretne inwestycje, takie jak ta, którą tutaj widzimy, inwestycje, które już są na ukończeniu lub są w trakcie ukończenia, więc wszystkie te głośne hasła opozycji okazały się być nieprawdziwe, więc tutaj do, do rozmyślenia dla naszych mieszkańców, mieszkańców powiatu kutnowskiemu, komu ufać i na kogo postawić, jeśli chodzi o rozwój samorządu i rozwój Polski w przyszłości.